Za nami dzień, a w zasadzie Dni Kobiet w gminie Bełchatów. Świętowano bowiem w kilku miejscowościach. My z naszą kamerą odwiedziliśmy dwie. Najpierw Niedyszyna. Miejscowi strażacy przygotowali dla pań sporo atrakcji. Nie zabrakło życzeń, lampki szampana i oczywiście kwiatów.
W tym szczególnym dniu w sposób szczególny pamiętamy o tym, że jesteście bardzo ważne. Natomiast w każdym innym dniu również pamiętamy, bo tego się nie da zapomnieć. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, wiele uśmiechu, radości, pogody ducha, poczucia zadowolenia i poczucia spełnienia. I, i tego, żeby mężczyźni na co dzień tak się starali jak dzisiaj.
Impreza rozkręcała się z minuty na minutę, w czym pomogli też panowie. Wójt Kamil Ładziak oraz szef straży Jacek Młynarczyk dali popis karaoke.
Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Kawiarenki, na na na, kawiarenki, na na na, małe tak, żeś zaledwie szedł, zniżasz głos, aż poszedł mimochodem. Kamień w wodę, wpadnie coś z bardzo wielkich spraw, w czarną toń, mały kap.
Drogie panie z gminy Bełchatów,
Gminne obchody Dnia Kobiet odbyły się w tym roku w Postękalicach. Sala O S P pękała w szwach. Gminny Dzień Kobiet uświetniły występy między innymi Pawła Bauera oraz Biura Tłumaczeń i zespołu muzycznego Kolegi.
Prawie do nieba wzięłaś mnie, a wtedy padał śnieg. Prawie do nieba wzięłaś mnie w zimny, ciemny dzień.
Dzisiejszy Dzień Kobiet, czyli ósmego marca, odbywa się w Postękalicach. Jest to już kolejny gminny Dzień Kobiet. Na zaproszenie wójta oraz Rady Gminy odpowiedziało naprawdę dużo pań, z czego jesteśmy dumni. Ja jako dyrektor i Gminne Centrum Kultury, że nasze zaproszenie zostało pozytywnie odebrane.
jak co roku nasze Gminne obchody Dnia Kobiet spotykają się z bardzo gorącym przyjęciem i z bardzo żywym odzewem i bardzo, to znaczy, że jest zapotrzebowanie, to znaczy, że panie chcą się spotykać, chcą spędzać razem czas, chcą się też bawić i integrować.
Można się pobawić, można kulturalnie spędzić ten wieczór w takim dniu, gdzie wszystkie panie mogą odejść od obowiązków codziennych, a spotkać się, prawda? Znamy się, nie znamy się, ale jesteśmy razem.
Miło się spotkać razem w takim gronie.
Dokładnie, dokładnie, tak. Można powspominać. Dużo znajomych mam, co na co dzień się nie widzimy, prawda? Także no przyjemnie, bardzo przyjemnie.
Pierwszy raz jestem na gminnym.
A jak się pani podoba?
Bardzo mi się podoba, oby jak najczęściej były.
Jest duża frekwencja, dużo znajomych oczywiście. Myślę, że miło tak się spotkać.
Tak, tak, bardzo miło. My co prawda mamy trzeci rok. Dwa lata mieliśmy, miałyśmy same. Panie, panowie nam przygotowywali oczywiście, ale było też pięknie, bo bardzo było dużo kobiet. No naprawdę, jesteśmy zachwycone, a dzisiejszym dniem szczególnie.
W Postękalicach nie mogło zabraknąć oczywiście kwiatów i życzeń z okazji Dnia Kobiet.
Dla wszystkich pań z gminy Bełchatów chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń, żeby wszystko się układało jak najlepiej i żeby wszystkie marzenia się spełniały. Wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze dla naszych mieszkanek, dla pań z gminy Bełchatów.
My ze swej strony przyłączamy się do życzeń dla wszystkich pań.